Nazywam się Konrad Strauss. Kimkolwiek jesteście, posłuchajcie, co mam do powiedzenia, bo to ważne. Zanim umarłem, byłem astronautą i inżynierem. Przez jakiś czas nawet żołnierzem. Po śmierci trafiłem do architektów, gdzie torturowano mnie i bezskutecznie próbowano złamać. Potem jak mnie uwolniono i wróciłem do świata żywych, byłem przez pewien czas dyplomatą, politykiem i negocjatorem. Widziałem wiele światów, poznałem mnóstwo ważnych osób. Z zachwytem podziwiałem przedstawiane mi cuda i z grozą obserwowałem okrucieństwa na niewyobrażalną dla mnie wcześniej skalę. Dziś jestem posłańcem i wieść niosę, bo dosięgnęły mnie echa przyszłości i siedziałem przy jednym stole z pomysłodawcami przerażającego planu. Kieruję te słowa zarówno do śmiertelnych, jak i bogów, bo nas wszystkich czeka ten sam los. Kataklizm się zbliża, którego nikt z nas w pojedynkę nie jest w stanie powstrzymać. Imperium Zilos, które podniosło się po upadku z początków czasu, powróciło jeszcze silniejsze, jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej głodne nowych terenów. Zaatakowali ludzkość, ale na nich się nie zatrzymają. Po nich przyjdzie czas na odosobnione enklawy Tachunów. To będzie tsunami, które zaleje wszechświaty. Nie zatrzyma się na swojej drodze, by być wszędzie i mieć wszystko. Osoby, które jemu odmówią, zginą. Cywilizacje, które się zbuntują, spłyną krwią. Bogowie będą drżeć w strachu przed tym, co nadciąga, by potem umrzeć razem z cieniami w blasku jej cesarzowej. Przedwieczni architekci, wasz czas też dobiega końca, bo przyjdzie ona też i po was, by zasiąść na tronie, który jest nad wami. Tak zostało przepowiedziane przez jedną z was. Wybór macie więc między tyranią, śmiercią i nicością. Jest jednak jeszcze jedna droga. Droga sojuszu, który przeciwstawi się temu wszystkiemu. Jedności po to, by odegnać zagrożenie i by móc być panami swojego losu i samemu decydować o swojej przyszłości. Przymierza bez precedensu, którego nigdy wcześniej nie było i nigdy potem nie powstanie. Wielki sojusz śmiertelnych i wiecznych, który wydawać może się niemożliwy, ale jest osiągalny, o ile zapomnimy o wszystkim, co nas dzieli.
To jest mój krzyk ze wzgórza o to, byśmy mogli istnieć. Przekazujcie tę wiadomość dalej. Niech się wieść rozniesie o tym, co ma miejsce. Przygotujcie się najlepiej, jak potraficie. Przekonajcie do tego, kogo jesteście w stanie. Jeżeli będę mógł, przybędę do was osobiście lub zrobią to nasi przedstawiciele. Cokolwiek o tym myślicie, jeśli tego słuchacie, już jesteście jednymi z nas. Już stawiacie opór. Już jesteście częścią sojuszu.